Dzisiaj się dowiemy, kto to jest jubiler, jak robi pierścionki i czy robi korony. Zapraszam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem Nela, Mała Reporterka.
Witam cię serdecznie. Ja jestem Piotr Zdanowicz, jubiler.
Weszliśmy teraz do jubilera i zaraz się dowiemy, na czym polega ten zawód. Widzę tu wiele różnych narzędzi. Pędzle, wiertła, są jakieś maszyny z silnikami i dużo różnych ostrych kamieni. Czy te narzędzia są ostre? Czy pan kiedyś się skaleczył?
Tak, narzędzia są ostre. Najbardziej chyba niebezpiecznym narzędziem jest taka piłka, widzisz? Tu się zakłada brzeszczot i czasami jest tak, że jak ona gwałtownie pęknie, można sobie przeciąć paluszek, czy skaleczyć się. Czasami odpryskuje kawałek piłki, trzeba mieć osłonę na oczy, żeby nie skaleczyć oka. No i oczywiście są takie, widzisz, cążki, które też są niebezpieczne. Jak się nie potrafi człowiek nimi obsługiwać, to może sobie też skaleczyć palec.
Patrzcie, to jest ta właśnie piłka do cięcia metalu i ona jest bardzo ostra i trzeba uważać. A co ten palnik może zrobić?
Tym palnikiem lutujemy przedmioty, czyli łączymy dwa kawałki, umownie mówiąc, metalu.
Czyli lut to taki rodzaj kleju z metalu, tak?
Tak, można to tak nazwać.
Czy może nam pan pokazać, jak wygląda lutowanie?
Tak, no akurat mam tu obrączkę i górę od pierścionka, w którą się oprawia kamyczek. I teraz, żeby ten kamyczek oprawić, trzeba połączyć te dwa elementy.
Ten cienki drucik to jest lut. Wysoka temperatura sprawi, że się rozpuści i złączy te dwa elementy. Te dwa elementy teraz są złączone, widzicie? Już tu nie jest gorące i mogę to wziąć do ręki. Widzicie? Czy pan kiedyś robił koronę?
No przykro mi, nie. Może bym kiedyś chciał zrobić królewską koronę.
A czy umiałby pan zrobić?
No trzeba było mieć projekt.
A jak narysuję jakąś ładną koronę na kartce, to pan będzie umiał zrobić?
Tak.
Super, to przyjdę z własnym projektem.
Zapraszam.
A dlaczego ten stół tak dziwnie wygląda?
Dlatego, że tak. To jest tak zwany fartuch, do którego zbieramy wszystkie odpadki, czyli to, co przetniemy, utniemy, wytniemy i zbieramy do ponownego wykorzystania. Materiał jest dosyć drogi i trzeba go skrupulatnie zbierać, żeby potem jeszcze raz go wykorzystać.
Super, czyli to jest fartuch do zbierania złota. Złota, każdy by chciał mieć taki fartuch.
Pewnie, pewnie tak.
Widzę tutaj dużo różnych pociętych kamieni. Kamyczek jest właśnie przecięty tą piłą.
Jest to piła do cięcia kamieni.
Ten kamyczek się nazywa kryształ górski i możesz zobaczyć, za moment ci pokażę, co z takiego kamienia można zrobić. O.
To jest kryształ górski. Trochę dla mnie wygląda jak szkło, ale patrzcie tu jaki czysty.
Widzisz? To jest o tyle ciekawe, że na tej szlifierce, tej kątowej, której ci mówiłem, to jest specjalna szlifierka, żeby można było wycinać takie płaszczyzny w kamieniu. Widzisz? I to jest z czegoś niczego powstaje taki kamień. Albo taki może powstać kamień, o, widzisz? To akurat szlifowałem ten kryształ górski. Przyszła pani, która chciała do żyrandola dorobić jeden z elementów. I to jest kryształ górski. A z takiego kamyczka można oszlifować taki ładny przedmiot.
Popatrzcie, z takiego brzydkiego kamienia może aż taki ładny kamień wyjść, a właśnie pan robił to na tej szlifierce. To jest szlifierka kątowa do robienia właśnie takich kamyczków. Widziałam, że robi pan też naszyjniki z bursztynem. A czy znalazł pan kiedyś zatopionego owada w bursztynie?
No, mogę ci pokazać, zobacz, to jest takie zwierzątko w bursztynie, widzisz?
To chyba jest jakiś żuk.
I to jest zastygła żywica sprzed milionów lat.
Bursztyn to zastygła żywica. Taka żywica wycieka z uszkodzonych drzew. Gdy napotka na drodze robaka, łapie go w swoje sidło. I w taki oto sposób po milionach lat mamy w bursztynie robaka.
Widzisz, tam jest taki mikroskop, tam w tamtej części pracowni i tam się bada strukturę kamyczka, czy kamyczek jest prawdziwy, czy kamyczek jest syntetyczny, czy to jest szkło.
A co to znaczy, że kamień jest syntetyczny?
Kamień syntetyczny jest stworzony przez człowieka. Naturalne kamyczki występują w przyrodzie, a wszystkie te przedmioty, które nazywamy syntetyczne, są zrobione przez człowieka.
Teraz obejrzę tego robaka w bursztynie.
Czekaj, ja zobaczę. Postawię. Zobacz, jaki robak. Ten robak to faktycznie, jak go zobaczysz, to żebyś się nie przestraszyła. Zobacz co teraz, jak on wygląda.
No.
Widać wyraźnie?
To chyba jest jakiś żuk. Można powiedzieć, że to prażuk, bo został zatopiony tysiące lat temu. Widzę tu kilka starych wag. Popatrzcie, to jest właśnie taka stara waga i kiedyś się ważyła na takich wagach. Tutaj też stoją takie stare wagi. Ważyło się na nich złoto i srebro. Teraz się waży na zupełnie innych wagach, czyli takich.
A to jest jeszcze bardziej dokładna waga. Waży nią się kamienie szlachetne. Teraz nam pan pokaże, co jeszcze można z metalu zrobić.
Taka fajna rzecz, zobacz. Poznasz, co to jest? Weź do rączki.
Gitara?
No.
Wygląda jak prawdziwa, ale nie można na niej zagrać. Oprócz pięknych rzeczy z metalu, pan opowiadał mi też, co można zrobić z kamieni szlachetnych i minerałów. Ja już się z panem żegnam i dziękuję za poświęcony mi czas. Dzisiaj się bardzo dużo dowiedziałam. Mam nadzieję, że wy też. Do zobaczenia!